Mamy słowo brzoza. Brzoza jest jednym z ulubionych słów językoznawców, dlatego że pokazują oni właśnie tą indoeuropejskość języków europejskich i pokazują, jak bardzo podobne są te języki do siebie, więc najczęściej to jest B początkową literą na brzozę. No więc mamy bierieza, czy bierioza, bo to różnie Rosjanie wymawiają, zauważyłem. Bierioza, bierieza. W językach germańskich wszystkich prawie tak samo. Szwedzki björk, jak ta piosenkarka. Po niemiecku Birke, prawda? Auschwitz-Birkenau. <laughs> Berk po szwedzku, po holendersku, przepraszam, Berk. Po angielsku birch, birch się pisze przez CH. Po francusku bouleau, przepraszam, bulleau, bo jest B U, U po francusku się czyta jak U umlaut. Bulleau, Bu, Le, A, U. Po włosku betulla, a po hiszpańsku tak jakby było to samo, tylko takie jakieś zarabszczone, więc jest abedul. Abedul. Dziwne, prawda? Japoński nie jest językiem indoeuropejskim, więc to jest dobry przykład. Kaba, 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 kaba. Brzoza, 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 brzoza.